Witam, zapraszam dzisiaj na pyszne kotlety z kurczaka, żółtego sera i marchewki. Pierś z kurczaka pokroję na drobno. Mniej więcej takiej grubości kosteczka. Jeśli zrobimy to na miałko, nie będziemy mieć takiego fajnego efektu widocznych kawałeczków mięsa. Mięso posiekałam wcześniej, bo chcę go najpierw troszkę zamarynować. Dodaję jedną łyżeczkę musztardy, szczyptę chili dla ostrości i tradycyjnie u mnie mieszanka ziół prowansalskich. Jeden spory czosnek lub dwa mniejsze. Czosnek rozgniatam, łatwiej się go po prostu posieka. Mniej więcej posiekany, dodaję teraz do niego troszkę tymianku. Osmykujemy listeczki w przeciwną stronę, szybko to idzie. A tymianek, jak zawsze to podkreślam, rewelacyjna przyprawa. Bardzo dobrym ziółkiem podkreślającym smak jest także rozmaryn. Z reguły na porcję trzy cztery osoby dodaję około jednej kopiastej łyżeczki posiekanych ziół. Nie przesadzamy, bo chodzi o to, żeby cieszyć się naturalnym smakiem kurczaka. Ale dodając zioła lepiej trawimy, wiadomo, i zdrowiej żyjemy. Siekam zioła razem z czosnkiem. Szybciutko także zetrę jedną marchewkę. Końcówki nie ścieram, ona zazwyczaj jest zielona, lepiej ją wyrzucić. Na niewielkiej ilości klarowanego masła. Masło możemy sklarować sobie sami, to jest bardzo proste. Topimy sobie paczuszkę masła i oddzielamy wszystko to, co nie jest przezroczyste. Troszkę ją posolę, jak to zawsze dobrze zrobić jest na początku, zwłaszcza jak patelki przywierają. Po chwili dodaję marchewkę. W razie, gdy zrobi się bardzo sucho na patelni, dolewamy ciut wody z czajnika. Próbujemy. Wystarczy dwie minuty takiej obróbki i marcheweczka jest już super. Dodaję posiekany czosnek i zioła. Całość duszę jeszcze dosłownie tylko pół minutki.
Na niewielkim płomieniu. Chodzi o to, żeby czosnek się nie przypalił. Marchewka spełni rolę słodzika naturalnego i świetnie smakuje z każdym mięsem. Ścieram kawałek żółtego sera. Dodaję nieco przestudzoną marchewkę z cebulką, ziołami i czosnkiem. Na początku mięso przyprawiamy ostrożnie solą, ponieważ ser żółty z reguły jest dosyć słony. I jeszcze raz dokładnie mieszam. Jak widzicie, nie dodaję jajka. Mamy tutaj wilgoć z marchewki, z cebulki, a kurczak to mięsko, które bardzo ładnie się ścina i zespoli wszystkie składniki razem z żółtym serem. Jestem pewna, że będą Wam bardzo smakowały. Mieszam panierkę, u mnie po łyżce otrębów owsianych i łyżka bułki tartej. Jeśli obtoczycie dodatkowo kotlety w jajku lub w białku, pójdzie bułki tartej więcej. Dlatego ja tego nie robię. Kotlety dobrze się formują, wielkość już zależy od Was. Jak widzicie, da się obtoczyć bez białka, bez ceregieli. I przy takim sposobie, jak widzicie, panierki zostało mi jeszcze co najmniej na pięć sześć kotletów. Ceramiczne patelnie świetnie się sprawdzają, tłuszczu trzeba naprawdę niewiele. Tradycyjnie smażę jak wszystkie kotlety mielone po około dwie trzy minuty z każdej strony. I dodaję jeszcze ciut tłuszczu. Pyszności. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na kolejne przepisy.